Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Chciałabym wygłosić w swoim oświadczeniu, wyrazić radość z ogłoszonego dziś wieczorem zawieszenia broni pomiędzy Izraelem a Hamasem, a strefą Gazy faktycznie. Bo, szanowni państwo, nie ma naprawdę nic straszniejszego jak wojna, jak ginący ludzie, jak ginące dzieci, jak dzieci patrzące na śmierć innych, często na śmierć swoich bliskich, swoich rodziców. Niestety podpisane zawieszenie nie obejmuje zniesienia blokady tego terenu przez Izrael. Chciałabym przypomnieć, że jest to teren o powierzchni 360 zaledwie kilometrów kwadratowych, czyli porównywalny tak naprawdę do miasta Krakowa administracyjnie, który to zamieszkuje 1,5 miliona mieszkańców. To teren otoczony murem. To teren, z którego nie można wyjechać. Szanowni Państwo, tam mieszkają dzieci. To jest wielkie getto, z którego nie mogą wyjechać. W 2009 roku, po poprzedniej ofensywie Izraela na strefę Gazy, do Polski udało się przywieźć ponad 70 dzieci, dzieci palestyńskich, właśnie stamtąd. Dzieci te po raz pierwszy opuściły ten zamknięty teren, to getto, na którym przyszło im żyć. Po raz pierwszy zobaczyły kraj bez wojny. Po raz pierwszy nie musiały bać się przelatujących samolotów czy helikopterów. Chciałabym Państwu dzisiaj przeczytać list, jaki otrzymałam od jednego z tych dzieci, które było w Polsce, które raz w życiu zobaczyło kraj bez wojny, a potem musiało tam wrócić i dalej tam żyć. Napisał tak. Nazywam się Joseph Atta al-Najjar. Jestem jednym z 1000 dzieci mieszkających w strefie Gazy. Uczę się w Szkole Narodów Zjednoczonych dla uchodźców. Żyję w bardzo złych warunkach. Jakby tego nie wystarczało, oni, Izraelczycy, dodali wojnę do naszego życia. Ostrzeliwują nas ciągle. Rakiety są jak padający deszcz. Oni atakują nas przy pomocy samolotów myśliwskich, bombowców, samolotów bezzałogowych, bombardując, wystrzeliwując rakiety. Bez litości. Nie wiem, jak mogę być bezpieczna. Nie wiem, jakie będzie moje życie po tym konflikcie. Po tym, jak widziałem moich przyjaciół atakowanych przez rakiety, gdy bawiły się w swoich domach. Widziałem fragmenty ich ciał. Nie mogę przestać płakać. Jestem przerażony. Każdej nocy mam koszmary. Pragnę moich praw wynikających z praw dziecka. Pragnę zawsze żyć w pokoju. Obiecałam mu, odpisując na jego maila, że przeczytam to dzisiaj, tutaj właśnie w Sejmie, żeby jego głos był słyszany i niezapomniany, i żeby miał swoje znaczenie.
Zawieszenie broni to dobra wiadomość, jednak musimy pamiętać, że nie rozwiązuje to problemu Palestyńczyków. Ludzie ci zasługują przecież na normalne życie. Chcę wierzyć, że dzisiejsze oświadczenie amerykańskiej sekretarz stanu Hillary Clinton, że nadszedł czas na przygotowanie porozumienia, które zapewni pokój w regionie i poprawi warunki życia Palestyńczyków. To nie puste słowa. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, pani poseł.